Szymowi szczęście. Myślę, że będzie dobrze.
Wszyscy tak wyglądają, nie? Patrzę na nas spod tych masek.
Ale wydatki z 40 zwiększyli na 120 tysięcy. Heparyny tej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na 38. sesji Rady Miejskiej w Poniatowej. Bardzo serdecznie witam przybyłych tutaj gości w osobach pana burmistrza Pawła Kaczmarczyka, pani skarbnik Ani Ruty, pana sekretarza Dominika Molestę. Witam również obsługę i bardzo dziękuję za przygotowanie sesji. Witam również gościa specjalnego, panią Jadzię Kustrę, która do nas zawitała dzisiaj. No i witam również wszystkich radnych. Żeby zadość uczynić planowi, jak gdyby sesji, proszę o stwierdzenie kworum. Na 15 radnych mamy obecnych 14, czyli liczba wystarczająca do ustalenia, uchwalenia uchwał. Zamykamy punkt pierwszy, a otwieramy punkt drugi, trzeci, przepraszam. Jest to przyjęcie protokołu, a przyjęcie porządku sesji, tak, przepraszam bardzo. Drugi, przyjęcie porządku sesji. Czy to do zaproponowanego planu sesji, czy są uwagi od strony Państwa? Jeżeli nie, to zamykamy punkt drugi, przechodzimy do punktu trzeciego. Jest to przyjęcie protokołu z 36. i 37. sesji Rady Miejskiej. Państwo zapoznali się z tymi protokołami. Jeżeli nie wnosimy żadnych uwag, to proszę o przegłosowanie. Najpierw protokołu z 36. sesji. Jak tam pan Świątek?
Na 14 obecnych radnych, wszyscy są, 14 osób jest za, czyli protokół z 36. sesji Rady Miejskiej zostaje przyjęty. Teraz przegłosujemy przyjęcie protokołu z 37. sesji Rady Miejskiej. Proszę o głosowanie. Na 14 obecnych 14 osób jest za, czyli protokół z 37. sesji Rady Miejskiej zostaje przyjęty. Zamykamy punkt trzeci, przechodzimy do punktu czwartego. Jest to informacja o wykonaniu zadań z zakresu pomocy społecznej w gminie Poniatowa za 2020 rok. Radni spotkali się na Komisji Zdrowia, gdzie została nam przedstawiona przez panią dyrektor informacja o wykonaniu tych zadań. Czy ktoś z Państwa wnosi jakieś uwagi do tej informacji? Jeżeli nie, no to proszę o... Nie, to nie głosujemy. Nie, to tylko zapoznanie się. Zamykamy punkt czwarty, przechodzimy do punktu piątego. Jest to informacja z wykonania programu współpracy z organizacjami pozarządowymi i innymi podmiotami mogącymi realizować zadania pożytku publicznego za 2020 rok. Tutaj nam pan burmistrz Paweł Kaczmarczyk przedstawił właśnie tą informację. Radni zapoznali się, nie było żadnych uwag, więc uważam, że możemy ten punkt zamknąć i przejść do punktu szóstego. Są to zmiany budżetu gminy Poniatowa. Mamy podpunkt pierwszy, jest to podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Jest to projekt uchwały nr 38 przez 241 przez 21. W dniu 7 czerwca mieliśmy spotkanie właśnie, gdzie przedstawiono nam przez panią skarbnik te zmiany. Czy są uwagi ze strony radnych? Jeżeli nie, to bardzo proszę o przegłosowanie projektu uchwały 38 241 przez 21. Proszę bardzo o głosowanie.
Na 14 obecnych radnych 13 osób jest za, jedna osoba się wstrzymuje. Czyli projekt uchwały 38 przez 241 przez 21 zostaje przyjęty jednogłośnie prawie. Teraz mamy podpunkt drugi. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na 2021 rok. Jest to projekt uchwały nr 38 przez 242 przez 21. Po spotkaniu Komisji Budżetowej, czy są jeszcze w tej chwili uwagi ze strony Państwa radnych? Jeżeli nie, to bardzo proszę o przegłosowanie tego projektu 38 przez 242 przez 21. Proszę bardzo. Na 14 obecnych radnych 12 osób jest za, dwie osoby się wstrzymują. Projekt uchwały nr 38 przez 242 przez 21 zostaje przyjęty. Zamykamy punkt szósty. Przechodzimy do punktu siódmego. Jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany programu profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii gminy Poniatowa na 2021 rok. Jest to projekt uchwały nr 38 przez 243 i przez 21. Tam taka kosmetyka tylko wchodziła nieduża. Przedstawiono nam ten projekt uchwały na Komisji Zdrowia. Czy z Państwa radnych są uwagi do tego projektu? To bardzo proszę o przegłosowanie. Na 14 obecnych radnych 14 osób jest za. Uchwała numer 38 przez 243 przez 21 zostaje przyjęta. Zamykamy punkt siódmy, przechodzimy do punktu ósmego. Jest to podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia projektu regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Poniatowa. Jest to projekt uchwały nr 38 przez 244 przez 20 przez 21.
Pozwolę sobie przeczytać uzasadnienie, że zgodnie z artykułem tam 19 ustawy z dnia 7 czerwca 2001 roku o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków Rada Gminy na podstawie projektów regulaminu dostarczenia wody i odprowadzania ścieków opracowanych przez przedsiębiorstwo wodociągowo-kanalizacyjne przygotowuje projekt regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków oraz przekazuje go do zaopiniowania organowi regulacyjnemu, zawiadamiając o tym przedsiębiorstwo wodociągowo-kanalizacyjne. Konieczność uchwalenia nowego regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków obowiązuje na terenie gminy Poniatowa wynika z faktu, iż w wyniku zmian w prawodawstwie i orzecznictwie w okresie od uchwalenia poprzedniego regulaminu część zapisów stała się nieaktualna. Gminne Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Poniatowej złożyło przygotowany projekt regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków obowiązującego na terenie gminy Poniatowa. Zatem biorąc powyższe pod uwagę, podjęcie niniejszej uchwały jest uzasadnione. Państwo radni zapoznali się również na Komisji Zagospodarowania nad projektem tej uchwały. Pani Kwiatkowska Justyna nam to, pani kierownik przedstawiła dosyć tutaj szczegółowo. Czy są pytania ze strony radnych? Jeżeli nie, to bardzo proszę o przegłosowanie. W wyniku głosowania 14 obecnych radnych jest za, czyli uchwała nr 38 przez 244 przez 21 zostaje przyjęta. Zamykamy punkt 8. Przechodzimy do punktu 9. Jest to podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia programu usuwania wyrobów zawierających azbest z terenu gminy Poniatowa na lata 2019-2032. Jest to projekt uchwały nr 38 przez 245 przez 21. Pozwolę sobie również przeczytać uzasadnienie tego projektu. Uchwalony dnia 30 maja 2011 roku program usuwania wyrobów zawierających azbest z terenu gminy Poniatowa zawierał dane dotyczące wyrobów azbestowych inwentaryzacji przeprowadzonej w 2005 roku. Dane te w związku ze stopniową utylizacją wyrobów zawierających azbest przez mieszkańców gminy wymagała aktualizacji. Dzięki konkursowi ogłoszonemu przez Ministerstwo Przedsiębiorczości i Technologii pod nazwą Azbest 2019 oraz otrzymanej dotacji wykonano aktualizację inwentaryzacji wyrobów zawierających azbest oraz aktualizację programu usuwania wyrobów zawierających azbest dla gminy Poniatowa. W programie zostały zawarte dane z przeprowadzonej inwentaryzacji oraz dostosowano zapisy do aktualnego stanu prawnego. Zgodnie z opinią Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Lublinie, Wydział Spraw Terenowych 5 w Kazimierzu Dolnym oraz Państwowego Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego w Lublinie odstąpiono od przeprowadzenia strategicznej oceny oddziaływania na środowisko założeń niniejszego programu. Prace nad opracowaniem programu usuwania wyrobów zawierających azbest z terenu gminy Poniatowa na lata 2019-2032 rozpoczęto w 2018 roku. Po długotrwałym procesie dokładnej inwentaryzacji wszystkich wyrobów zawierających azbest z terenu gminy Poniatowa uzyskano niezbędne do podjęcia uchwały opinie i uzgodnienia. Postępowanie wydłużyło się ze względu na pandemię. W związku z powyższym zasadne jest podjęcie niniejszej uchwały i wdrożenie jej do realizacji. Pani kierownik Justyna Kwiatkowska przedstawiła nam na spotkaniu komisji bardzo dokładnie to uzasadnienie, jak wygląda sytuacja z azbestem, utylizacją, czy od strony Państwa radnych są jakieś pytania dodatkowe. Jeżeli nie, to bardzo proszę o przegłosowanie. Czyli na 14 obecnych radnych 14 osób jest za, czyli uchwała numer 38 przez 245 przez 21 zostaje jednogłośnie przyjęta. Zamykamy punkt 9. Doszliśmy do punktu 10. To są sprawozdania, informacje i wolne wnioski. Tutaj mamy panią Jadzię Kustrę, która chciałaby zabrać właśnie w tym punkcie głos. Proszę, proszę bardzo. Zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, serdecznie dziękuję, że mogę wziąć dzisiaj udział w 38. sesji Rady Miejskiej, a sprowadzają mnie tutaj dwa takie główne problemy.
Ponieważ chciałabym, żeby szybko nie przedłużać, więc troszeczkę tylko kilka słów powiem, ale żeby Państwo byli zorientowani. Jedna sprawa, z którą zwracam się tutaj do szanownego Państwa wszystkich, i Pana Burmistrza, i wszystkich tu zebranych, o pomoc w zorganizowaniu wycieczki nam, młodzieży naszej świetlicowej, a może byłyby chętne i inne, szlakiem miejsc pamięci narodowej przed 11 listopada albo w dniu 11 listopada. Problem polega na tym, że nie mamy środka transportu, nie mamy na to pieniążków, no i na zakończenie, czyli podsumowanie jakiegoś ogniska, więc dlatego się zwracam. Może Państwo mają swoje samochody, które moglibyście nam Państwo udostępnić i pomóc i myślę, że wtedy z nami pojechać i zobaczyć. Ten szlak jest opracowany także przez nas. W ubiegłym roku w programie autorskim wakacyjnym opracowywaliśmy wspólnie z naszymi wychowankami. Myślę, że przyda on się także i Państwu potem, bo być może będziecie mogli wtedy zapoznać i pozostałych. Szlakiem Miejsc Pamięci Narodowej w gminie Poniatowa jest to naprawdę poważny, duży szlak i ja sama nawet jak wtedy przygotowywaliśmy, to nie wiedziałam, że aż tyle miejsc mamy. No a myślę, że zależy nam na tym, żeby nasze społeczeństwo i młodzież wychować na prawidłowych obywateli, takich, którzy no, doceniają pamięć tych, którzy oddali życie za nas. To jest pierwsza sprawa. Ja dzisiaj tylko nadpominam, myślę, że tutaj z panią przewodniczącą się później szczegółowo umówimy i ewentualnie gdyby ktoś z państwa chciał nam pomóc, to będziemy bardzo wdzięczni i będziemy w tym kontakcie w uzgodnieniu. Druga sprawa, którą mnie tutaj sprowadza, to dotyczy podziękowań. Ponieważ tak się składa, że jesteśmy w takim okresie covidowym, no i raz są te obostrzenia, raz nie ma, nie mieliśmy takiej możliwości, żeby bezpośrednio Państwa zaprosić. Niektórzy z Państwa byli, wiedzą, jak u nas w świetlicy jest, ale niektórzy nie mogli, więc no tak nam to wszystko jakby umknęło. I dzisiaj, korzystając z tego w imieniu własnym, w imieniu wychowanków i kadry świetlicy, a także w imieniu naszego stowarzyszenia, Towarzystwa Wspierania Rodzin, chcieliśmy serdecznie podziękować panu burmistrzowi za to, że przewidział w budżecie na rok 2021 pieniążki na realizację tego typu zagadnienia i ogłosił konkurs. I pani zastępcy burmistrza, która także nas tu pomagała i wspierała. Pani skarbnik głównej, Pani Annie Rucie za to, że w projekcie wynalazła te pieniążki, bo dzięki Państwu w tym roku mamy 5 tysięcy więcej. Mieliśmy możliwości do wystąpienia w konkursie o takie dofinansowanie. No i wszystkim Państwu serdecznie dziękujemy za to, że Państwo przegłosowaliście to, że nikt z Państwa nie powiedział, że tego nie potrzeba. Bo sami Państwo dobrze wiecie, jak te sytuacje różne wyglądają, jeżeli chodzi o rodziny znajdujące się w trudnej sytuacji kryzysowej i jakichś tam nieszczęściach. Więc serdecznie dziękuję w imieniu nas wszystkich, a chcę jeszcze jedną rzecz taką zasygnalizować i przekazać, żeby Państwo pozostali nie czuli się obrażeni, bo niektórzy z Państwa przekazują nam 1% odpisu od podatku na nasze stowarzyszenie. My w tej chwili nie bardzo jeszcze wiemy komu. Takim stałym naszym sponsorem jest pan Dariusz Grzeszczyk i jego żona od wielu lat, ale w tym roku zawsze Urząd Skarbowy przysyła nam dopiero całą informację odnośnie przekazania 1% odpisu w sierpniu i w sierpniu dopiero wpływają te pieniążki. Więc myślę, że na koniec drugiego półrocza będę mogła Państwu serdecznie podziękować. Natomiast dzisiaj za pierwsze półrocze, bo oprócz tego niektórzy z Państwa przekazali nam, że tak powiem, no z własnych środków, finansowe pieniążki, z własnych środków finanse na nasze konto, żeby nam pomóc w realizacji różnych zadań. Oprócz finansów przekazali nam również różną pomoc rzeczową. I tym osobom dzisiaj, tak uznaliśmy, wykonaliśmy takie nasze dyplomy, bo to są nigdzie nie kupione, tylko przez nas wymyślone. Jeżeli nie będą tak szczególnie może eleganckie, to proszę nam wybaczyć, bo my nie mamy takich możliwości technicznych, ale dzisiaj w imieniu nas wszystkich chcę tu kilku osobom podziękować. I pozwolicie Państwo, że tą przekażę. Pierwszy taki nasz dyplom to serdecznie dziękujemy panu burmistrzowi za wszystko, co do tej pory dla nas dobrego robi. Myślimy, że będzie tak dalej. Także dziękujemy bardzo. Drugi dyplom. Serdecznie dziękujemy też za dotychczasową pomoc pani zastępcy burmistrza, pani Anecie Poniatowskiej. Ale ponieważ pani nie ma, więc proszę, żeby pan burmistrz to przekazał. To jest tylko za to pierwsze półrocze. Te wszystkie dotychczasowe. Tak. Natomiast pozostałym państwu, ci, którzy nam pomogą, będziemy składać jeszcze raz. Serdecznie dziękujemy także za dotychczasową pomoc finansową pani przewodniczącej, pani Ewie Baranowskiej.
Dziękuję. I serdecznie dziękujemy za przekazanie nam też pomocy finansowej panu wiceprzewodniczącemu, panu Januszowi Nowomiejskiemu. Dziękuję bardzo. Ja naprawdę bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję. Jeżeli ktoś jeszcze z Państwa coś dla nas zrobi, także przyślemy, przyniesiemy. No ponieważ ten rok na razie dopiero jest pół roku, więc tak na razie tylko tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo towarzystwu, prawda, pani Jadzi. My tutaj mamy dla dzieci coś takiego słodkiego, przekażemy również, bo takie ładne dyplomy są zrobione, prawda? Doceniamy, że to są przez Was zrobione. Także proszę przekazać dzieciaczkom, prawda, coś słodkiego od nas tutaj i bardzo dziękujemy za pamięć. No i w miarę możliwości będziemy pomagać Państwu, bo to dla nas jest bardzo ważne, dla gminy również. Czy ktoś jeszcze chce zabrać głos? Jeżeli nie, to pozwolę sobie zamknąć. Czy jest ósmo? Jeszcze tak? To proszę pana radny Grzeszczyk Dariusz.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Ja czuję się w obowiązku przekazać Państwu informację i odpowiedź Gminnego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej na interpelację złożoną przez pana radnego Grzegorza Zburzyńskiego, który złożył na ręce pana burmistrza. Chcę powiadomić Państwa, że komisja zebrała się w pełnym składzie oraz w składzie poszerzonym o innych radnych z innych komisji. A teraz, jeżeli Państwo pozwolą, odczytam informację złożoną przez Gminne Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej. Gminne Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z o.o. w Poniatowej udziela informacji dotyczącej interpelacji radnego pana Grzegorza Zburzyńskiego. GPGK Spółka z o.o. w Poniatowej jako dostawca wody przeznaczonej do spożycia przez ludzi kategorycznie zaprzecza, jakoby woda dostarczana mieszkańcom z wodociągu Poniatowa była skażona. Ostatnie wydarzenie z kwietnia 2021 roku to pogorszenie jakości wody spowodowane wystąpieniem bakterii grupy coli w ilości 10 sztuk na mililitr wody, a taka wartość do 2000 roku była dopuszczona do spożycia jako woda dobra. Na dzień dzisiejszy nie można jednoznacznie określić źródła ich powstania. Obecnie prowadzone są badania wody w poszczególnych studiach w celu wskazania takiego źródła. Nieprawdziwe jest również stwierdzenie, że woda w Poniatowej jest twarda. Twardość wody mierzona jest zawartością węglanu wapnia. Dopuszczalny zakres zawartości dla twardości wody wynosi od 60 do 500 mg na litr.
CaCO3, a faktyczna zawartość wynosi 236 mg na litr, co potwierdzają zamieszczone badania wody z dnia 17 marca 2021. To jest załącznik numer 1. I ponadto wszystkie opracowania i badania wykazują, że twardość wody nie jest zjawiskiem niekorzystnym, a wręcz odwrotnie. Taką otrzymaliśmy odpowiedź od Gminnego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo panu radnemu Grzeszczykowi Darkowi. Czy są jeszcze pytania, zapytania? Jeżeli nie, to jeszcze raz zamykam 38. sesję Rady Miejskiej w Poniatowej. Dziękuję bardzo wszystkim.